Cudowne Boże Słowo ożywia mnie na nowo. Cudowne Boże Słowo, Boże Słowo. Z Ewangelii Mateusza przeczytamy 6 rozdział od 24 wiersza. Nikt nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego nienawidzić będzie, a drugiego miłować, albo jednego trzymać się będzie, a drugim pogardzi. Nie możecie Bogu służyć i mamonie. Dlatego powiadam wam, nie troszczcie się o życie swoje, co będziecie jedli, albo co będziecie pili, ani o ciało swoje, czym się przyodziewać będziecie. Czyż życie nie jest czymś więcej niż pokarm, a ciało niż odzienie? Spójrzcie na ptaki niebieskie, że nie sieją, ani żną, ani zbierają do gumien, a Ojciec wasz niebieski żywi je. Czyż wy nie jesteście daleko zacniejsi niż one? A któż z was, troszcząc się, może dodać do swego wzrostu jeden łokieć? A co do odzienia, czemu się troszczycie? Przypatrzcie się liliom polnym, jak rosną, nie pracują ani przędą, a powiadam wam, nawet Salomon w całej chwale swojej nie był tak przyodziany, jak jedna z nich. Jeśli więc Bóg tak przyodziewa trawę polną, która dziś jest, a jutro będzie w piec wrzucona, czyż nie o wiele więcej was, o małowierni? Nie troszczcie się więc i nie mówcie, co będziemy jeść, albo co będziemy pić, albo czym się będziemy przyodziewać, bo tego wszystkiego poganie szukają. Albowiem Ojciec wasz niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Ale szukajcie najpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a wszystko inne będzie wam dodane. Nie troszczcie się więc o dzień jutrzejszy, gdyż dzień jutrzejszy będzie miał własne troski, dosyć ma dzień swego utrapienia. Cudowne Boże Słowo, one ożywia nas ciągle na nowo. W Ewangelii Jana my czytamy, że na początku było Słowo i że Bogiem było Słowo. I tutaj Bóg mówi do nas i pokazuje dwie drogi, dwa wyjścia. Albo służycie Bogu, albo służycie mamonie.
Był taki Bóg, Indian się nazywał Manitou, pieniądze tu. I teraz my musimy wybrać albo Manitou, albo Pan Bóg, który stworzył niebo i ziemię, albo mamonie, albo Panu Bogu. Nawet i w chrześcijaństwie jest szeroka droga i wielu nią idzie na zatracenie, i wąska droga i niewielu ją znajduje. Prowadzi do Królestwa Bożego, do Królestwa w niebiesiech, do nieba, do raju. Wśród wierzących, którzy są nazwani Panną Jezusa Chrystusa, jest mądra panna i głupia panna. Jedni idą na lewo, jedni idą na prawo. I tutaj Pan Jezus mówi, że my nie mamy się troszczyć o jutro, nie mamy się troszczyć, co będziemy jeść, ani o to, co będziemy pić, ani czym się będziemy przyodziewać. Ponieważ ptaki są przykładem, że się o to nie troszczą, a Bóg się nimi opiekuje. Lilie Bóg ubiera, że są takie piękne. I daje nam przykład, abyśmy my szli za tym przykładem dla swojego życia i nie troszczyli się i nie martwili się. Kiedy przyszedł szatan na pustyni, Pan Jezus wtedy był w modlitwie i w poście i szatan tam w mgnieniu oka już wtedy pokazał taki telewizor, taki ekran, w mgnieniu oka wszystkie bogactwa świata pokazał. I powiedział, to wszystko, diabeł, szatan powiedział, jest moje i daję komu chce. Jeżeli ty się mi pokłonisz, Panie Jezu, to ja ci dam tobie. Ale Pan Jezus powiedział, tylko Bogu się będę kłaniał. I odparł szatański atak. Napisano w Słowie Bożym, tylko Bogu należy się pokłon i cześć. Ale my wiemy, że dzisiaj szatan daje ludziom tą możliwość: pokłoń się mnie, uznaj Manitou za swojego Boga, a wtedy ja ci to wszystko dam. Dam ci many, dam ci pieniądze. I my dzisiaj jesteśmy, tak jak Eliasz powiedział do narodu Bożego, dzisiaj musicie wybrać. Albo Bóg jest Bogiem, który stworzył to wszystko i ma w opiece ciebie, albo Baal jest Bogiem. Dzisiaj wybór należy do ciebie.
I Pan Jezus mówi: wybierz szukanie Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a Bóg wszystko inne ci doda. I nie troszcz się o dzień jutrzejszy. Dzień jutrzejszy będzie miał własne troski. Amen.